Puszczamy.
Nie. To ja już chcę tą karę. A jak sunie mi się dupa? Co ty masz? Co to jest? Nie zgadzam się na to. <laughs> Co? Pięć sekund?
Od tego?
Nie mów, że to będzie to. Nie mów, że to będzie to. Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Ja jestem Gabi i dzisiaj będę robić ekstremalne figury na kole cyrkowym. Ja już chodzę na koło cyrkowe, więc coś tam umiem, ale jest ze mną moja instruktorka Kasia, która przygotowała mi naprawdę hardkorowe rzeczy i mam nadzieję, że coś mi się dzisiaj uda zrobić, bo mamy przygotowane kilka kar, których nie chcę robić, więc proszę, żeby mi wyszło. To jest moja instruktorka Kasia i mam nadzieję, że masz dla mnie przygotowane jakieś łatwe rzeczy.
No nie powiedziałabym, że takie łatwe.
My już jesteśmy rozgrzane, więc nie będziemy robić rozgrzewki, ale rozgrzewka jest mega ważna. I zawsze przed wejściem na koło, hamak, szarfę, na cokolwiek, musicie zrobić rozgrzewkę.
Zawsze, zawsze.
Zawsze. Bez rozgrzewki nie wchodzimy.
Jeśli chcecie uniknąć kontuzji,
Tak, a kontuzje są bardzo bolesne i bardzo niebezpieczne. No dobra, koło mamy zawieszone dość wysoko i zasady są takie. Kasia pokazuje mi jedną figurkę, prostą, błagam, prostą. I ja patrzę, nie, tam, mhm, i potem muszę ją odtworzyć. I mam jedną próbę, której Kasia może mi podpowiadać. Druga próba to już robię sama. Kasia będzie oceniała efekt końcowy figurki. Taki, wiecie, jak już będę tam na końcu, powie, zaliczamy. I przez to, że ja już koło mam, ćwiczę, ja wiem, że tam są niezłe hardkory, a kar jest sporo. Ja nie chcę robić, ja nie chcę cały odcinek robić kar. Także zaczynamy, figura pierwsza.
pierwsza figura, którą sobie zrobimy, banan.
Nie, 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 nie.
Tak.
Ja nie chcę, nie, nie, nie.
<laughs> Siadamy sobie na koło, boczkiem, noga na nogę.
Ja nie patrzę, ja mam lęk wysokości. Nie, ja, nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Lewa noga idzie pod koło, prawa noga na nogę jest przy zawiesiu. I tu puszczamy.
Nie. To ja już chcę tą karę. Tak, banana teorię znam, ale gorzej jest ze zrobieniem. Okej. Mogę wejść na dziada?
Możesz wejść na dziada.
Na dziada to jest, no to jest na dziada, no to to jest tak brzydko, nie? A bo dobrze, wejdę ładnie. Co ja będę? Chodzę na koło, nie ma na dziada wchodzenia.
Mhm.
O matko, jak ja tam wejdę na górę. A jak będę spadać, to ktoś mnie będzie łapał?
Asekuruję.
Wiecie, to teorię znam, nie?
Nóżka, tak?
A jak sunie mi się dupa?
To ci się sunie na e, zgięcie w koleni. Ważne, żebyś nie panikowała i nie puszczała nóg. Jak coś, to cię tu asekuruje. To jest ta próbna, nie? Dawaj puencikiem od razu sobie tam. No, dół, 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 dół. Super. Mogę cię zakręcić lekko.
Nie! A, a bo dobra, zakręć.
Zakręcę lekko. Okej. Nie.
Wiecie co, wszystkie modlitwy mi z głowy wyparowały. Ej, możemy to od razu zaliczyć?
No.
Ja zrobiłam to, więc róbmy dalej. Ojejku.
Wiecie co, widzę gwiazdki przed oczami. Co ty masz? Co to jest?
Pas przedłużający.
Nie, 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 nie.
<laughs> Ale to ma być pomoc.
Nie zgadzam się na to. Po co to wszystko? Po co te popisy? Po co to wszystko?
To ma ci pomóc,
O nie, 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 ja wiem, co to będzie. Ja wiesz, że ja tego nigdy nie robiłam. Nigdy nawet nie próbowałam. Dobra, pokaż co to, bo nie wiem co to.
żeby było łatwiej. Jak ktoś nie ma dobrego skłonu i chce zarzucić stopę na dolną obręcz, ważne jest to, żebyśmy na podbiciu, czyli na elemencie sztywnym stopy, który będzie utrzymywał nas. Nie palce, tylko podbicie, czyli głęboko obręcz ma być na podbiciu. Dam ci pas przedłużający, dzięki temu będziesz miała łatwiej zawiesić tę stopę i wystarczy wyjść trochę jakbyś wchodziła wymykiem, ale sobie tutaj y, trzymasz ręce na tym zawiesiu, tak? Wejdziemy sobie od razu w ten sposób.
O.
Tu lokujemy dobrze stopę i puszczam ręce.
Ile sekund mi zaliczasz?
Pięć.
O, co? Pięć sekund? Przecież ja... Ojejku. No dobra.
Cholernie boli.
Wiem.
<laughs>
Pięć sekund? Powiem wam, że to, to jest taki ból. Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie to...
Jakby prąd przechodził ciało.
Jakby was prąd, jakby was ktoś w stop prądem kopnął. To jest po prostu, jakby ktoś wziął kij i walnął wam kijem w stopy. To jest taki ból, przysięgam.
I broń Boże na palcach.
Nie, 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 ja wiem, ja teorię znam. Teorię znam. Już ja, już ja tą karę chcę, bo ja ten, ten ból jest najgorszy.
Masz głęboko?
Jeszcze raz. A to na skarpetach nie jest lepiej?
Możesz na skarpetach zrobić, jasne, że lepiej.
A to ja wezmę moje skarpety obrzydliwe.
Mhm.
Ja to zrobiłam przez sekundę, a mam zrobić przez pięć. I zaliczasz mi wtedy.
Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
To ty tak liczysz? Ja chcę ze stoperem.
Dobra, to niech będzie stoper.
Ja chcę ze stoperem, przecież ty nie umiesz liczyć. Proszę wziąć y, stoper.
<laughs>
To jest próba, czy już robię generalne?
Bo jeszcze sobie nie weszłaś na ten do końca, to niech będzie próba.
A. Dobra.
Bardziej na podbicie. Na podbicie, na podbicie, na paluszki. Wiem, że się zsuwa, ale trzymaj podbiciem.
Nawet nie puściłam rąk, bo nie mogę tego umiejscowić w tych.
Mhm.
Jeszcze raz. Bo będzie kara. Teraz już robimy na serio. Wejdę nieważne jak, ale jak się utrzymam, to mi zaliczasz.
Jak się utrzymasz? Dobra. Jak puścisz ręce, to ci zaliczam.
Dobra, bo...
To bez tego stopera. Ważne, żebyś się utrzymała, dobra?
Dobra. Poprzeczka się obniżyła. Dobrze. Ja spadłam.
Nie uznajemy. <laughs>
Wiecie, jak to boli? Ja już wolę wiszenie na łokciu jednym niż to. O nie, kara. O kurde. Ja... O, o! Ja już nic nie zrobię, nie?
Mikrosiniaczki ci się zrobi od razu.
Wy zobaczycie tą karę jako pierwsi. Odwrotnie wam pewnie, no wiedziałam. Więc mam siedemdziesiąt dwie godziny na zrobienie tej kary. Efekt końcowy zobaczycie na moim Instagramie. Inchidris zapraszam, a ja właśnie się dowiem, co to jest.
Cringe, trend taneczny. Podsyłajcie mi proszę inspo. Musi być mega cringe'owy, nie? Następne!
Następna będzie sekwencja. To zaczniemy sobie od wiszenia na plecach. Tak, bez, bez, bez pasa przedłużającego.
Bez, bez tego. To było po to, żeby mnie zniszczyć. To umiem. Prościzna.
Tak, zaczynamy od tego.
Nie mów, że to będzie to. Nie mów, że to będzie to.
Łapiemy sobie nad kolankiem.
Nie, nie, nie.
Na równi druga dłoń.
No, no.
Przekładamy. Tu noga idzie za. Przekładamy nogę pod kołem.
No. To, to umiem.
I ręka.
To nie jest mokra pacha, tylko kryształy zeszły i to wygląda, jakby miała spoconą pachę. A to nie jest mokra pacha, ja wam przysięgam. Mogę dotknąć i zobaczcie, sucha pacha.
I od razu dajesz od przodu kolanko. Kolano. Hop, dobra. Łokieć. Przeciwny łokieć. Tak.
To było łatwe, ale tam jest potem taki diabeł. I?
Przekładasz nogę przez środek.
I co mam zrobić?
I dokładasz ją tutaj, tutaj do tej nogi.
To?
Tu i dawaj, dawaj na tą stronę.
Zostaw lajka, stary.
Teraz nóżka przy zawiesiu od lewej strony. Pod, tak, od tej strony. Przekładasz rękę i teraz kolanko idzie e, pod kołem. Pod koło. O właśnie. I puszczasz ręce.
Którą?
Obie. <laughs> Nie zaczepiaj. Wystarczy, jak będziesz miała puent i tylko prostą nogę, nie? O, no, dobra.
Ej, zapamiętaliście to? Ja już zapomniałam. Ja, ja, ja muszę zrobić całą sekwencję.
Dobra, teraz bez mojej podpowiedzi. Tak.
Prawdziwy wojownik nigdy się nie poddaje. No kurczę, to wygląda jak mokra pacha, no. To jest mega trudne, ale ja jestem wojownikiem, który nigdy się nie poddaje. Figurka pierwsza z sekwencji pierwszej. O matko, o matko. Boże, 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 Bożenko.
Wygląda, jakbyś miała zaraz wypaść.
A wcale nie wypadnę, tak łatwo się mnie nie pozbędziecie. Ojejku. I patera. Dajcie coś trudniejszego.
Zaliczone. Jedyne, co mogłabym się przyczepić, to nie miałaś puent. Jakbyś mia- zrobiła jeszcze puent na górze, byłoby idealnie.
To było proste. Daj coś trudnego.
Mam coś schizowego. Jest proste, ale trochę schizowe. Obawię o twarz.
Jestem gotowa. Ja mi tak bolą stopy. Tak mnie bolą po prostu stopy. Nie.
O kurde. A jest szansa, że się uderzę w twarz?
Daj sobie kolanka do przodu. Możesz odchylić brodę.
Pierwsze to mam próbę, więc na pierwszym to mogę się pytać, ale potem już nie mogę się pytać, więc wchodzimy. Wow, wow, czekajcie. Hop. Czyli muszę wyjść do tyłu.
Tak, tak, tak. Kolanka też do tyłu.
O, to ładne, możemy takie ładne rzeczy robić? I tak?
Mhm.
Muszę się złapać dołu?
Tak.
Ale się przestraszyłam. Ale nie uderzyłam się w twarz, tylko się przestraszyłam.
No bo jest to takie, nie? Schizowe. <laughs>
A ile czasu się tego uczyłaś?
Ja to od razu zrobiłam. <laughs> Ale ja chodziłam już jakiś czas, wiesz, na zajęcia, nie?
Ja też chodzę już jakiś czas i nie...
Ale też ogólnie miałam, wiecie, schizę, że mówię, zaraz sobie twarz rozwalę, nie?
Robimy, nie ma. Nie ma po prostu obijania się. O kurde.
Puszczone, niezaliczone.
O kurde. Nie. Powiem ci tak. Moja pani od paznokci, jak zobaczy, co ty mi robisz w ręce, to ona ci, ona ci zrobi coco jumbo, nie?
<laughs>
Idę po karę. Wy widzicie to pierwsi, ja zaraz to zobaczę i na zrobienie tego challenge'u mam siedemdziesiąt dwie godziny od publikacji tego filmu. Efekt końcowy zobaczcie na moim Instagramie. Musicie obserwować, żeby nie przegapić. Pójście do miasta sklepu w dziwnym stroju. Takim kurczaku, jednorożcu, takim, wiecie, dziwnym.
Ja jestem za kurczakiem.
Piszcie w komentarzu, co to ma być. Kurczak, kogut czy jednorożec, czy kaczuszka. A ja idę umrzeć w spokoju. Nie mów, że to będą rolki. Nie mów, że to będą...
Masz do wyboru, może to być kołowrotek, może to być rolka.
Dobra, pokaż.
Dobra, pokazuję najpierw rolkę, albo nie, kołowrotek najpierw pokażę. Chwytamy dosyć wysoko.
To umiem.
Udo jest przyklejone do klatki piersiowej. I teraz wprawiamy w ruch nasze ciało nogą, tak? W ten sposób, żeby wejść na koło.
Dobra.
To jest dynamiczna numer jeden.
To umiem.
I numer dwa to będzie rolka do przodu. Wchodzimy wymykiem.
No to umiem. Nie, nie, nie. Nie.
Wyciągamy ciało jak najbardziej do przodu, jakbyśmy chcieli dotknąć ścianę.
No. No. Pokażesz jeszcze raz w zwolnionym tempie, bo boję się, że ja mi się myli to z inną figurą. Tą, tą, tą roleczkę.
Mhm. Musisz wejść sobie najpierw na kolanko, to wiesz, nie?
Bo czuję... No, nie wiem. Bo mi się chyba to myli z inną figurą. A pokaż jeszcze raz. Tylko w zwolnionym tempie. To.
I tu.
Wchodzę.
Zobacz, mniej więcej na tej wysokości, jak ja mam.
No. I potem?
I udo jest przyklejone do klatki piersiowej.
Aha.
I muszę wprowadzić w ruch. Zobacz, jak jest udo przyklejone, to całe ciało.
No. No.
Widzisz, że głową prawie wchodzę do koła, nie?
No. A będziesz mnie ratować?
Tak. <laughs> Czyli wprawiam w ruch.
No i? I po... Hop. Bez tego się nie da. I ty to zrobiłaś do, nie do przodu, tylko do tyłu. Teraz już mi się spociła pacha, nie? Teraz to już serio się spociła pacha. Więc tak, to było to.
To? Czekaj, to.
Zejdź na kolanko na dół. Na dół, na dół, na dół.
To.
No. I teraz udo jest mocno wklejone do klatki piersiowej, nie? Tutaj nie odklejasz tego e, uda.
Choćby skały srały.
Choćby skały srały, nie odklejasz. I zobacz, dzięki temu, jak masz przeklejoną klatkę piersiową i będziesz poruszała tą nogą, to będzie całe ciało ci. I, o, widzisz? No. I nogę później do środka koła, nie?
Tylko ona mi się nie...
Bo, odle- bo odkleiłaś klatkę piersiową.
Nie, nie zrobię. Nie, mo- nie mogę się tak zakręcić.
Spróbuj jeszcze raz.
Dajesz mi szansę?
Daję szansę.
Ja sobie już nie daję szansy. Ja mam wrażenie, że ta y, noga zakręciła się tu i nie chce mi się, wiesz, przekoziołkować.
Mhm.
Bo to chyba trzeba z takim mega impetem zrobić, nie? Ja już jestem gotowa na tą karę, nie? Ja już widzę tą karę.
Troszkę niżej. Troszkę ni- niżej ręce.
Niżej kogo?
No, trochę masz lepszy rozmach.
Nie. Powiem ci, dlaczego nie. Tu, tu wam powiem, że tu na pewno jest jakiś krwiak, nie? Z godnością przyjmę karę. Mój Instagram zaraz zamieni się po prostu w jedne wielkie kary. Ej, spoko czy nie spoko? Spoko, nie? Mam siedemdziesiąt dwie godziny na zrobienie tego zadania, więc obserwujcie mój Instagram. Zjedz świerszcza. Kto, kto, kto dodał? Jeżeli ktoś z Was trenuje na kole cyrkowym, to koniecznie napiszcie w komentarzu i obserwujcie mojego YouTube'a, żeby nie przegapić kolejnych aerialowych treści. Mam w ogóle parę pomysłów, ale nie chcę Wam zdradzać, więc obserwujcie, żeby nie przegapić. Pa!